Musimy jeszcze pamiętać, tak zaczęliśmy tylko i wyłącznie o piłce nożnej, prawda?
No a o zębie przy Oryszu też.
Przepraszam, najmocniej też bardzo łatwych kart.
Oby ją nie bolał.
Tak.
Chciałeś coś jeszcze mówić oprócz piłki nożnej?
Wprawdzie Mieciu, właśnie Mieciu tutaj wspomniałeś, prawda, o torze kolarskim. Przecież mieliśmy wspaniałych zawodników, którzy po prostu brali udział i w mistrzostwach świata, bo przecież Olimpii, tak,
Olimpijczyk, pan Łazarski, lata 20. Kupczakowi.
Kupczakowie, Jasiu Magiera, no to przecież to kawał historii też, jeśli chodzi o kolarstwo. A poza tym no, dumą Cracovii była przez długie lata piłka ręczna kobiet. To przecież to wielokrotny mistrz Polski, reprezentacja Polski to składała się w 80% z zawodniczek Cracovii.
Papież miał przyjechać w 79 roku i pierwsza przymiarka to było lądowisko helikoptera będzie na stadionie Cracovii.
Tak, tak.
Spędzili nas tutaj wszystkich, ja wtedy w telewizji pracowałem, dostaliśmy takie kartki z planem tego boiska. Tu 3000 zakonnik, tu 400 kamer telewizyjnych, tutaj 5000 księży ubranych na biało, tutaj władze, tu tego, a tu w środku będzie lądował helikopter. No i Kalita był na tym jako prezes Cracovii i mówi, przepraszam bardzo, a kiedy on przylatuje? No to ci powiem, 13 czerwca. Niestety trzeba przysunąć termin wizyty 13 gramy z Awią Świdnik.
No, był to co?
To jest wielkość klubu. Z Awią Świdnik gramy.
Avia Świdnik, druga liga.
Skończyliśmy, prawda, na piłkarkach ręcznych, mówiąc o wielkiej sławie, jeśli chodzi o klub, ale musimy pamiętać też o naszych hokeistach.
Ale ja ci tutaj, jeżeli pozwolisz, przerwę, bo mi odmokło tak serduszkiem, mianowicie bramkarką, wieloletnią bramkarką sekcji piłki ręcznej Cracovii była moja rodzona ciotka.
No naturalnie, no przecież, no proszę bardzo, tak.
Nazywała się Helena Wędrychowska, ale ponieważ młodzieży nie wolno wtedy było przed wojną w latach 30., 20. należeć do klubów sportowych, wobec powyższego miała pseudonim Pirowska i pod takim można ją znaleźć w kronikach. Pamiętaj z łaski swojej, jak panowie się zetkniecie. Zresztą pan zna wszystkich, zdaje się, byłych zawodników Cracovii.
Tak, tak. Jest we wszystkich sprawozdaniach, kronikach, nawet są zdjęcia tej pani właśnie
Pirowskiej.
No to nawiązując już do tego, co Lesiu powiedziałeś, to przecież wielu piłkarzy też musiało grać pod innym nazwiskiem, pseudo jakieś, prawda, mieć.
Pirowskiej, tak.
No bo nie wolno było należeć do klubu.
Nie wolno było należeć do klubu. Ale tak wspomniałem o hokeistach. No, mam nadzieję, że może w następnym jakimś odcinku poprosimy któregoś z Rady Seniorów Hokeistów, którzy by troszeczkę też historię o tej sekcji powiedział.
No mamy kilku powojennych znanych hokeistów.
No.
To jest pan Władysław Radwański, Juliusz Korzeniak, Antoni Montean, Wacław Guj, Jacek Gofroń, Władysław Bigaj.
Tak,
Wszystko zawodnicy ekstraklasowej czy drugoligowej Cracovii.
tak, tak.
Wiecie panowie, jak tak was słucham, to <laughs> o każdym chyba z tych ludzi, z tych zawodników, wielkich i mniejszych, można opowiadać historię, dlatego że każdy swoją przepustkę do nieśmiertelności zyskiwał razem z podpisaniem angażu czy członkostwa Cracovii, prawda?
Naturalnie.
Tak to wszystko było, bo
Jako członek Rady Seniorów muszę się pochwalić, że my jako Rada wielką wagę i przede wszystkim naszym głównym kierunkiem działania jest historia klubu. I staramy się tą historię prowadzić nawet poszczególnymi latami w tej chwili. Mamy wiele dokumentów, mamy wiele szczegółów dotyczących poszczególnych ludzi, poszczególnych zespołów. Częściowo widać to tutaj w tym muzeum, prawda, i w gablotach, i w tych tablicach. I cały czas do tej historii przykładamy uwagę, stale znajdujemy nowe dokumenty, nowe wydarzenia, nowe anegdoty, o których tutaj pan mówił. I stale tę sprawę uzupełniamy i prowadzimy na bieżąco.
no, to jest fascynująca przygoda z historią. Jakżeż ciekawy, myślę, że nawet nie tylko dla pasiaków, prawda, no ale ludzi emocjonalnie związanych z tym klubem, ale dla wszystkich. Ja swoich wnuków nauczyłem jednej opowieści, jednej anegdoty i podsłuchałem, że kolegom powtarzają, mianowicie z Lustgartenem, Józefem Lustgartenem, tym, który w ogóle wpadł na to, żeby ten klub przy Błoniach nazwać Cracovią, najpiękniejszym słowem świata. Mało tego, był bramkarzem. On nie był zbyt wysoki, ale jakoś się sprawdzał na bramce. Józef Lustgarten no, fruwał za tą piłką. Nie wiedział, że to, co wykonuje, to już na świecie nazywają Robinsonadami. Był taki bramkarz brytyjski Robinson, który robił dokładnie to samo, co Lustgarten. Obaj panowie o sobie nie wiedzieli. I od jego nazwiska nazywało się to Robinsonadą. Etatowy jeszcze przed pierwszą wojną, w czasie wojny bramkarz Cracovii, ku rozpaczy swojej mamy. Dlatego, że mama łamała ręce, że jej kochany Józef, dla którego wyobrażała sobie przyszłość, no co najmniej ministra, przyjął posadę jakiegoś odźwiernego w jakiejś bramie.
<laughs> Dla niej wszystkie bramy, znaczy wszystkie bramki kojarzyły się z bramą, tak.
No to wszystko się kojarzyło jednoznacznie, prawda,
Tak, tak.
Wejściowo-wyjściową.
ale takich opowieści byłoby oczywiście znacznie więcej. No niestety nie mamy jednego na koncie. Pierwszej odnotowanej przez kroniki bramki na ziemiach polskich nie zdobył niestety zawodnik Cracovii, ale to tylko wtedy, dlatego że król jeszcze wtedy nie istniał, był 1894 rok. Niemniej jednak akcent krakowski tam w tej całej historii jest. Otóż w tym to roku Lwów, gdzie też zaczęto kopać piłę, tyle że pół roku później, wyzwał Kraków na mecz piłki nożnej. Kraków wyzwanie przyjął, stawiał tylko jeden warunek. Lwowiacy mogą na boisko wprowadzić tylu zawodników, ilu chcą. Chcą 11? Bardzo dobrze. Chcą 15? Bóg z wami. 20? Proszę bardzo. Ale warunek jeden, jaki mądry. Sędzia musi być nasz z Krakowa. I rzeczywiście, kiedy, jak pisały gazety, rozpoczęła się gonitwa po ogromnym boisku, urząd sędziego objął pan Wyrobek, no, pracownik Parku Jordana, prawda? I pan Wyrobek sobie gwizdał na niedługo, bo w szóstej minucie meczu jeden z zawodników, chciałby się powiedzieć, on potem napisał w swoich wspomnieniach, że stojący na ewidentnej pozycji spalonej, ale wtedy jeszcze spalonego nie było, prawda?
Nie było. Albo się nie przestrzegało, tak jak w tej chwili.
Albo nie było. Niejaki Włodzimierz Chomicki, lwowski batiar, który zresztą potem też skończył liceum pedagogiczne we Lwowie i po wojnie jeszcze trenował jeszcze polskich chłopaków, prawda, grali w piłkę. Włodzimierz Chomicki dostał, prawda, piłę, zamachnął się, grzmotnął buch, 1-0 dla Lwowa. No, to jest zasługa Krakowa. Proszę tak na mnie nie patrzeć, Maciek. Ja cię bardzo proszę, żeby...
Ale nie, to ja... Nie.
No przecież strzelił Chomicki, on był z Lwowa.
No tak jest, no jasne.
No tak, ale puścił bramkarz krakowski. Więc możemy sobie, powiedzmy sobie, dla sławy i chwały krakowskiego sportu i tę zasługę przypisać, może tak niewyraźnym atramentem, ale jednak zawsze proszę pamiętać, Włodzimierz Chomicki, pierwsza bramka na ziemiach polskich puszczona przez bramkarza, który trenował gdzie?
Przypisać.
Na Błoniach.
Tak jest. Ale może powspominajmy jeszcze takie sprawy, sytuacje, które nam najbardziej utkwiły w pamięci, jeśli chodzi za ten okres czasu, kiedy Cracovia już okrzepła, grała w lidze.
Ale nie będziemy mówić o tym, jak wylatywaliśmy z ligi, bo to...
Nie, nie, Leszku, bardzo cię proszę.
Ale te, pamiętacie panowie takie, że takie to też się pamięta.
Ja to pierwszy raz to przeżyłem w
To się bardzo za...
No mówmy i o tym, panowie.
jesieni
No.
Przeżyłem to niestety po raz pierwszy w jesieni 1954 roku. Był taki mecz z ówczesnym CWKS-em Warszawa, aktualna Legia.
Centralny Wojskowy Klub Sportowy.
Tak, to był mecz decydujący.
Dzisiejsza Legia.
Właściwie graliśmy tutaj na swoim stadionie. Niestety przegraliśmy 2-0 i było wiadomo, że po raz pierwszy po wojnie Cracovia musi opuścić niestety pierwszą ligę. I kilka lat to wygnanie niestety trwało.
Tak to wyglądało.
A później weszliśmy i tak było. Rok drugiej, pierwszej lidze, spadek.
Potem obiad.
I tak trwało przez parę ładnych lat.
Były takie okresy, jak nie przymierzając, kiedyś też taki był klub Górnik Radlin, który był
O.
Tak.
za silny na drugą ligę, ale za słaby na pierwszą.
Na pierwszą. Tak.
I nazywano go tak zwanym bumerangiem radlińskim, bo wracał raz z drugiej, z pierwszej, z pierwszej do drugiej.
Aha, bo wracał jak bumerang, tak?
Podobnie było z nami. Myśmy może dłużej trochę w tej lidze byli, bo
No ale dla nas mówili, że my jesteśmy dobrze na błoto.
albo nie było nas 5-6 lat w pierwszej lidze, albo byliśmy w tej pierwszej lidze 2 lata, inaczej się spadaliśmy.
Pamiętasz? Tak. Tak.
Ale o tym trzeba uczciwie mówić młodym kadrom pasiastym, prawda? No bo bez dobrej znajomości historii, bez błędów popełnionych nie można myśleć o przyszłości.
Tak, naturalnie. Jasne.